Siema, w dzisiejszym super mega poradniku pokażę wam, jak zostać dobrym graczem w Fortnite. Dobra, więc na samym początku ubierzcie najbardziej spoconego skina w Fortnite, czyli Bambika. Potem znajdźcie duo. Najlepiej by był na waszym poziomie, wtedy idziecie na kreatywny. Jak już jesteście na kreatywnym, to przechodzicie do spoconego jednego versus jeden. Zaczynacie od szybkich dziewięćdziesiątek i zaczynacie go podjeżdżać. Zaczynacie go podmieniać, wtedy robicie spocone edity i obudowujecie Bambika do boksa i dajecie mu shitona. Jak już się rozgrzaliście, to idziecie na duo. Trzeba sobie wybrać swoją miejscówkę i tam lecicie. Polecam tę miejscówkę, bo tam jest ultra hiper dobra broń, która da wam przeważ. Jak już tam wylądujecie, to zaczynacie zbierać dobre bronie, które pozwolą wam zabić bossa. Jak już pozbieracie bronie, to idziecie do niego i zaczynacie do niego strzelać. Ale pamiętajcie, że musicie go zabić tak, jak my to zrobiliście. Jak duo wam nie idzie, to idziecie na solo. Jak ktoś do was zacznie strzelać, to wam się przydadzą umiejętności wcześniej nabyte na kreatywnym. Jak już wam się uda go zabić, to nie zapomnijcie mu zatańczyć spoconego tańca. Ostatnia porada na dziś. Jak zaczniecie strzelać do jakiegoś spoceńca i was zacznie podjeżdżać, to spokojnie jest na to osiemdziesiąt siedem procent szans, że swoimi spoconymi editami sam się zabije, spadając z wysokości.